Wyszli z więzienia, taki uśmiech, prawda, od ucha do ucha. No, jakie?
No.
Zamieniłby się pan?
To naprawdę nie rusza, że przestępcy wychodzą i idą do parlamentu?
Chciałby pan, żeby na pana takie coś ukręcili?
Nie, tak, jeżeli ja bym kradł, to tak.
Chciałby pan. Czy oni mają nas za kompletnych idiotów?
Dlaczego Hołownia przyjął od nich przysięgę?
Te jego, wie pan, misiaczki i tego, przecież to jest coś nieprawdopodobnego. osiemdziesiąt tysięcy więźniów. I niech oni teraz, połowa z nich tylko zacznie robić głodówkę. I co wtedy? Prezydent nasz konstytucji nie łamał, prawda? Do czego on chce doprowadzić? Do wojny domowej w tym kraju? A jakby nagle ktoś wystąpił, jakaś, jakaś część posłów po to, żeby referendum w sprawie odwołania naszego prezydenta z funkcji. Co to jest?
No pytamy dzisiaj o naszych polityków.
O, cię choroba.
No.
No.
Pa, pana zdaniem Jarosław Kaczyński jest odklejony od rzeczywistości, czy nie?
Absolutnie odklejony.
Czy odklejony?
Ten człowiek, tak, ten człowiek już, już, to jest taki, wie pan, taki kiedyś był yy, film dwóch scetryczałych, wie pan, starców czy coś takiego. No.
No ja słyszałem o dwóch takich, co ukradli księżyc.
A, to inna słowo, tylko że wtedy on był, on był, wie pan, młodszy, ale teraz to ten człowiek już jest zupełnie, no, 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 no. A poza tym on jest teraz w jakimś wielkim szoku. On nie wie w ogóle co...
W szoku.
Tak, on nie wie, co się dzieje. No nagle, nagle, a on przecież się z tym nie zdawał sobie sprawy, że tak się może stać.
Mm. No bo wie pan co, no premier tak powiedział, że prezes jest odklejony od rzeczywistości. No i pytamy właśnie, co to może znaczyć, że odklejony.
No bo no odklejony od rzeczywistości, to znaczy nie widzi, że już przegrał wybory, że następują zmiany i te zmiany będą,
Ale to są zmiany na plus czy na minus?
a to zaraz, zaraz to oceni to, czy tego ocenią wyborcy.
No bo Jarosław Kaczyński mówi, że trzeba koniecznie przyspieszone wybory, że jest zamach na demokrację, konstytucja jest łamana, no tak mówi.
Ale dlaczego? Tak? Aha, a, a on konstytucji nie łamał, prezydent nasz konstytucji nie łamał, prawda?
No Andrzej Duda mówi, że stoi na straży tej konstytucji.
No. Tak, teraz zaczął stać na straży, a przedtem co robił? Przecież to jest jakieś chore. Jedna sprawa, czy oni mają nas za kompletnych idiotów?
Hmm.
Czy oni obrażają naszą inteligencję czymś takim? To można mówić do swojego stałego elektoratu, do tych, co, co jeżdżą <clears throat> pod więzienie po to, żeby, żeby wie pan, yy, pokazywać, że oni są niewinni i tak dalej.
Hmm.
Przecież jedna podstawowa sprawa, trochę się dziwię, że media tego nie nagłaśniają, że ci ludzie, Kamiński i Wąsik, zostali skazani prawomocnym wyrokiem sądu.
Prawda? Za nadużycie władzy. Nadużycie władzy. Prawda? Już szczegóły nie tego, że przez to zniszczyli człowieka, zniszczyli Leppera. Kto wie, czy on przez to nie, nie popełnił samobójstwa i tak dalej. No oto, dlaczego on...
No ale widzi pan, no prezydent mówi, że Kamiński i Wąsik są krystalicznie uczciwi. No to dlaczego tak mówi?
Ale no i... No ale no dlaczego tak mówi? No bo ja nie wiem, to, to jest, wie pan, no to powinny, ktoś powinien inny się nim zająć.
No jak pan...
Zastanawiam się, czy w Polsce nie mogłaby być sytuacja, a jakby nagle ktoś wystąpił, jakaś, jakaś część posłów po to, żeby referendum w sprawie odwołania naszego prezydenta z funkcji. No.
Pan by wziął udział w takim referendum?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo przecież to, co ten wyprawia, tego, te jego uściski, te jego, wie pan, misiaczki i tego, przecież to jest coś nieprawdopodobnego. On z przestępcami, którzy zostali skazani prawomocnym wyrokiem za nadużycie władzy. A nadużycie władzy to jest coś takiego, że równie dobrze mogą to zrobić z panem, na mnie, ukręcić jakąś aferę, mnie, wsadzić do więzienia i co? Tak można?
No właśnie, no bo y, w Pałacu Prezydenckim to raz, a dwa, na fasadzie Pałacu Prezydenckiego był wyświetlany plakat z Mariuszem Kamińskim i y, Maciejem Wąsikiem z napisem Solidarni. No i na pomniku y, Armii Krajowej przecież też.
No, ale solidarni z kim? No ale no to słyszał pan, co powiedziały, co powiedziało środowisko powstańców, środowisko ludzi, którzy walczyli jeszcze w czasie drugiego, i chociaż już ich jest niewielu.
Mhm.
No coś takiego im zrobić, takie świństwo?
Mhm. No bo Jarosław Kaczyński mówi, że Donald Tusk stosował tortury wobec protestujących Kamińskiego i Wąsika.
Przecież, no ale to, to świadczy, i to tym bardziej świadczy o jego odklejeniu się od rzeczywistości.
Że to takie tortury nawet porównywalne z tymi z okresu drugiej wojny światowej.
No i tak, ale jak może przyjść do głowy temu człowiekowi, czyli tam są jakieś zmiany i te zmiany postępują u tego człowieka i z nim będzie coraz gorzej. No podburzać, podburzać tego, pan wie, no czego, do czego on chce doprowadzić?
Coraz gorzej.
Do wojny domowej w tym kraju? Już była wojna domowa w Jugosławii, prawda? A on co? Zmiana władzy, on się z tym nie potrafi pogodzić. Nagle zniknęła ochrona spod jego domu, nie ma policjantów, pod, pod biurem na Nowogrodzkiej Prawa i Sprawiedliwości nie ma policji. I co? Nagle po Sejmie mogą dziennikarze chodzić, nagle mu zadają pytania. No gdzie?
Czyli, że prezes tutaj czuje się nieswój w tej całej rzeczywistości, tak?
Nie, on w ogóle się nie nadaje do czegoś takiego. W takim czymś on nie potrafi się odnaleźć.
I to będzie tylko postępowało.
No ale widzi pan, no y, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, arcybiskup Stanisław Gądecki, no list nawet wysłał do Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
Ale czy pan wie, z czym to jest związane? To jest z tym związane, że już do Sejmu wpływają o zniesienie, wie pan, co, co dostaje Kościół? Przecież jest, dostaje pieniądze, prawda?
Mhm.
Chcą to, chcą to zabrać.
Fundusz Kościelny.
Fundusz kościelny. No i oni już czują pismo nosem. Co się dzieje?
Hierarchowie kościelni?
Tak, tak. Hierarchowie kościelni doskonale sobie zdają sprawę.
Czyli...
Projekt, żeby ludzie wierzący, którzy, którzy tego sami oddawali część swojego tego, tak jak, jak, jak można odpisy zrobić na, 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 na.
A, a pana zdaniem Kościół przez ostatnie osiem lat był mocno zaangażowany w sprawy polityczne albo z Prawem i Sprawiedliwością?
Oj Boże kochany, wyjątkowo, wyjątkowo. I przez to między innymi, przez co innymi oni przegrali te wybory.
Przez Kościół?
Bo tak. I kto, kto zadecydował o tym, że te wybory wygrała ta partia, która w tej chwili jest u władzy? Młodzi ludzie. Młodzi ludzie. A młodzi, młodzi ludzie nie mogli na to patrzeć, nie mogli tego słuchać, tego ordynarnego angażowania się Kościoła w sprawy publiczne, w ich życie, w ich, w ich wie pan, wszystkie.
Czyli pana zdaniem ten list też arcybiskupa Stanisława Gądeckiego nie miał aktu humanitarnego, tylko bardziej aktem politycznym był, tak?
Ale jaki akt humanitarny?
No tak pisał, że...
O, o, ale co? Co z...
No żeby przerwali protest głodowy.
Aha, no to mamy w, w Polsce siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy więźniów. Ludzi, którzy są zamknięci, osadzeni. I niech oni teraz, połowa z nich tylko zacznie robić głodówkę. I co wtedy?
A pan wierzy w ten protest głodowy, żeby...
I co wtedy? Absolutnie. No widział pan, wyszli...
Ale absolutnie nie, tak?
A nie, no skąd? Wyszli z więzienia, taki uśmiech, prawda, od ucha do ucha.
Panie, co pan za głupoty gada?
No, jakie?
No.
Przekroczy ludzkie pojęcie.
Ale jakie głupoty?
O tym, że wyszli z więzienia, tak jakby zamieniłby się pan, poszedłby pan?
Ale zaraz, zaraz, jakbym komuś ukradł coś, albo zrobię...
Ale co pan ukradł?
Kto?
To kto ukradł?
Za nadużycie władzy się...
W jaki sposób?
W jaki sposób? Taki, że człowieka zniszczyli, człowiek przez nich popełnił
Którego zniszczyli?
Nie jednego zresztą, nie
samobójstwo. Tak,
Proszę pana,
jednego.
tak. Wsadzali ludzi do aresztów wydobywczych.
ale a ja mam pytanie, to dlaczego wobec tego dwóch...
Proszę pana, wsadzali ludzi do aresztów niewydobywczych. Ludzie siedzieli latami
Ale
A ja mam pytanie, to dlaczego dwóch współpracowników od Leppera
i nic im nie zrobili. Jak?
banda złodziei, banda
poszło siedzieć za to samo?
Który?
złodziei.
Który od Leppera?
Od Leppera, no tych za aferę gruntową.
A no to dobrze, jak byli winni, to powinni.
No to to jest to samo.
Tak, nie jest, jakie. A ci nie siedzą.
Proszę pana, dobra, okej.
No ale co dobra. Za nadużycie władzy zostali skazani prawomocnym wyrokiem.
Proszę pana, nie...
Chciałby pan, żeby na pana takie coś ukręcili?
Nie, nie, tak, jeżeli ja bym kradł, to tak.
Chciałby pan. No i co?
Jeżeli jest ukręcony na złodziei, to tak.
Tylko żeby pana, tylko, tylko żeby pana Duda nie ułaskawił.
To jest kwestia odpowiedzialności. Ale to jest kwestia
Duda
Tak, na
odpowiedzialności.
by pana nie
pewno.
Jak ja popatrzę, Kamiński w więzieniu, Wąsik w więzieniu, a teraz proszę mnie nie, nie, nie robić zdjęć.
ułaskawił. Misiaczki, takie objęcia. Jak to działa? Proszę pana, sąd Sąd to ocenił. Prawomocny wyrok.
A wie pan, że ten sąd pierwszej instancji to był e, sędzia, który głosował, jak walczyć z PiSem?
Że co? Ale proszę pana, każdy złodziej, każdy bandyta mówi, że on jest niewinny.
Ale wie pan o tym? No to dobrze, to dlaczego Karpiński nie siedzi?
Który Karpiński? No i niech siedzi.
No ten...
Jeżeli jest winny, to niech siedzi.
Gdzie? No jest winny, siedzi, pojechał do Parlamentu Europejskiego.
Ja tylko mam, ja mam jedno pytanie do panów.
Tak.
Proszę panów, byli na listach, byli, byli na
Ale nie został, od, od, nie było na niego wyroku,
Prawomocnym wyrokiem.
listach, byli wyborczych.
sześć milionów
P K W nie miał zastrzeżeń. Ludzie wybrali, wybrali.
No i co?
Mam takie jedno pytanie. Dlaczego Hołownia przyjął od nich przysięgę?
Mhm.
No dlaczego on przyjął przysięgę?
Ale to było przed wyrokiem.
Jak przed wyrokiem, panie, ale jakim prawomocnym?
Przed prawomocnym wyrokiem. No jak to nie?
A, a Sobotkę, a Sobotkę kiedy Kwaśniewski uniewinnił?
No kiedy prawomocny wyrok?
Nie było też
Mogę z pana coś
Nie,
prawomocnego wyroku.
zapytać?
prawomocny wyrok zapadł po tym już. Oni byli przez...
W piętnastym roku.
Proszę pana, mogę z pana...
Nieprawda. Jaki w dziewiętnastym?
Proszę pana...
A w dziewiętnastym tak.
A nie, nie chcę, nie chcę się, nie chcę się denerwować.
Bo czekali na sprawę, prawda, prawomocnego wyroku. I ten prawomocny wyrok zapadł teraz.
Jakie, jakie, jakie to ma znaczenie? Nie
Ma.
A może,
ma, nie ma,
Jak to?
szanowni panowie, a może konstytucja po prostu z dziewięćdziesiątego siódmego roku nie przewidziała, że może być taki
nie ma. A was, was, was to naprawdę nie rusza, że przestępcy wychodzą i idą do parlamentu? pięć milionów wziął, jesteście z Warszawy, kur...
Nie wie pan, co bardziej oburza, ale wie pan, co mnie bardziej oburza?
jego macie, ja płacę osiemdziesiąt cztery.
Że przestępstwa jest w tym parlamencie, a nie idzie.
Proszę pana, mogę z panem tak...
Przestępcy za nadużycie władzy.
m- y, mo- Proszę pana, mogę z panem tak mądrze pogadać?
No ale proszę panią, można zrobić coś takiego na panią, na mnie, można
Nie chcę się gadać, bo...
Oczywiście.
wykręcić aferę, mogą wsadzić panią i dopiero szukać dowodów.
No ale otumanili przecież ludzi przez tyle lat, przez tyle lat.
No tak, to taka prawda.